Ебись.
Okej, siemka, z tej strony Bilosq, witajcie w takim
Вообще охуенно.
Какая картина, я...
pod... Fajnie, nawet się ruszyć nie mogę. E, w takim pod... Zamućmy wy, czyli to nie jest seria, tylko...
Холодно.
О, растаял.
Вот что.
Mm, <clears throat> to jest seria, raczej to jest seria, będzie seria, ale różnych gier, że będę sobie w różne gry grał.
Надо было молотов накинуть, быстрее бы растаяли.
Tym razem sobie pogram i akurat nie mam...
Ой, бля.
Aha, bo tutaj nie ma. Dobra.
Прям по-любому быстрее.
E, tym razem gram w Left four Deada. E, nie mam go oryginalnego, więc dużo ludzi będzie coś tam mówić, e, bo jeszcze nie mam, bo właśnie chcę sobie kupić, ale jeszcze mi kasa na konto nie wpłynęła. A więc e, ściągnąłem sobie nieoryginalny i zrobiłem tak, że mogę grać przez neta. Więc bardzo się cieszę. Um, gdzie jest reload? I bardzo się cieszę, że mogę grać przez neta. Jeśli ktoś by ch- chce grać w Left four Deada przez neta, a nie ma takiej możliwości, bo nie ma oryginalnej wersji, to no to powiedzcie, zrobię poradnik, jak grać na Garenie i w ogóle.
Да.
E, więc tu jest, gram teraz na trybie kampanii, e, ale w takiej masowej kampanii, no i strzelił cały klan.
Заеби!
Там.
О, спасибо большое.
O, no tak, wpieprzajcie mi się pod celownik, później dawajcie mi bany.
Адреналинчик!
No i dupa. E, i, i, i.
Три четыре.
Coś miałem mówić.
Вау, еще не успел.
Тридцать четыре.
Um,
Что, не подожгли, что ли?
to jest taka masowa, będzie wam właśnie mówić, że nie mam dźwięku strzału i w ogóle. Nie wiem, co mi się stało, dlatego, dlaczego nie mam. Będzie was pewnie wkurzać głos Rusków, bo jest ich tu pełno, bo to są zwykle ruskie serwery, chociaż własne można tak samo robić.
Камень!
E, można wybierać własne mapy i to jeden, to nie jest jakieś tam trudne, żeby to zrobić. Wystarczy ściągnąć Garenę, zainstalować patcha i później mini patche, żeby doprowadzić do większej wersji, zainstalować standalone i grać.
Догнал. Вот какой раз подбегает и догоняет. Скотина.
I to wszystko, chociaż sam patch <laughs> więcej waży niż yy, cała gra. Ale to ile? Dwie godzinki, trzy na moim necie, jeden mega czy tam dwa i luz.
Дефиб ни у кого нет.
Dobra, bym się cieszył. Jakby mnie wreszcie ktoś ożywił, bo to jest taki hardkorowy, że potwory mają o wiele więcej życia, jest ich podwójnie, jest to poziom ekspert. Broni się właśnie nie dostaje w safe roomie, trzeba je dostać z jakichś specjalnych potworów.
О, круто.
Co się w ogóle stało z tymi? A, a, Gar a Garena to takie coś jak Steam, tylko że na Steamie można kupować gry, a tutaj takie jest jakby łączność, coś takiego.
Jest bardzo fajnie. O, jest! Otworzyli mi. Dobra, teraz najważniejszą rzeczą jest
Класс.
You might want to heal up.
znaleźć jakąś pieprzoną broń, którą tutaj oczywiście nie znajdę, bo muszę najpierw ubić coś. O! <laughs> Kurde.
Reloading. How do you feel?
Офигешь совсем, а?
Ale to mnie debil.
Что случилось?
Myślałem, że to jakiś zombiak.
Стою тут, палят меня. Стою в углу, взял, пальнул меня.
Ja. Fail. Całkowity.
Давай, веди.
Dobra. Tak, ja to bym wyskoczył przez okno.
Сюда так не пойду. А, там еще
Reloading.
Tu, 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 tu.
параша, ну закрыл.
I love this game.
Watch out!
Co, co, to mnie to?
Behind you!
Я бегу, бегу.
Kurde, ile trzeba w nich wpakować tej amunicji. W ogóle dlaczego oni są czarni? Farby się umorusali, czy co? Tak, po co mi w ogóle to, jak nikogo nie ma.
Пытаюсь догнать.
Witch czy... O, to już jest, będzie zaraz końcowy etap. Dosyć...
Witch!
Аптечки нет, извини.
Ubiłbym może Witch, ale nie na tym serwerze.
У меня есть или
Bo jest taki sposób, że podchodzi się z nią z pompą,
Вот они.
Все, адреналин кончился, дальше поползу.
shotgunem i się po prostu napieprza w nią. Ona szybko pada.
We need to get into the chute.
Muszę coś zrobić z tymi dźwiękami, żeby miał. Bo mnie to też denerwuje nieraz.
Ой-ой-ой.
O, gdzieś tam typ łazi.
Сейчас нас будут бить. Возможно, даже ногами.
Блин, тоже пошел прям перед горой адреналина.
Nieraz tak jest, że kolesie pójdą sobie daleko, daleko. A ty tkwisz sam. No i dupa, i teraz mi nikt nie pomoże.
Damn it, I'm down! Guys, I need some help.
Ten zombie tańczy, czy co? Dobra. Ja to bym sobie...
Come on, guys, I need some help.
W... Fajnie, nie ma takiej komendy.
Guys, over here, I could use a hand.
O, jest jakaś babka.
Guys, I could use a hand.
I pójdziemy sobie
You okay?
otworzyć tamtego typa.
Thanks. I owe you.
Nawet tych dwóch.
This is really bad. Reloading.
Tutaj zombie są strasznie takie mocne. Po paru hitach właśnie się upada na podłogę.
Поднимай его.
Sia, sia, sio.
Ща, ща, ща.
Ona nas wygania, czy co?
I'm reloading.
Бегите, бегите.
On nas wygania, czy what? The fuck?
Да блин.
Dobra.
Я не открою, там еще народ дофига.
Nie ma tutaj funkcji nawet buy.
Сейчас буду
Reloading. Oh, God.
Shit.
Really hurt.
Ой-ой.
О, кто-то сзади подбегает.
No pod...
Подкрепление.
Jezu, jak się drą pajace.
В виде ботов.
Reloading.
E? Oni gdzieś tam są.
Паца, айда помогаем.
Co jest? Albo my jesteśmy z przodu, albo oni.
Ну вы где? Сейчас открою.
Tak?
Ile to jest płatki?
No.
Миша, а ты где?
Nie, tam trochę zostało.
Я лежа.
Ale one są u mnie.
Запираешь?
А как же?
No wiemy. I'm down.
Да тут ботов ебаться в рот.
Zombie są głupie. Nie wiem po co ja tu zszedłem z tym jeden H P.
Жуки тут нас взяли за яйца.
Reloading.
Ale... No
Guys!
Да можно и не возвращаться, наверное, уж.
fajnie, chciałem pomóc, a gówno zrobiłem.
Okay, I think I can get you back on your feet.
Да ладно уж не тут.
But we need to find you some first aid.
Tak, mi możesz pomóc.
If you go down like this again, it's all right. I gotcha.
Przynajmniej będę miał więcej H P.
Boy, we need to find you some first aid. If you go down like this again,
To jest dobry sposób.
Давай, Миша, давай.
that's it for you.
czterdzieści, trzydzieści dziewięć, cały czas będzie pewnie spadać.
Ну хер, там shotgun внизу валялся автоматически.
I'm sexy and I know it.
А он упал в воду.
Ой, печаль.
Ага.
Как ты бодренько хромаешь.
Миш, ну что ты хочешь? Я таблетку поймаешь, что ли?
Albo my jesteśmy daleko, albo oni są daleko, bo my jesteśmy blisko.
Да я ЧБ поймаю, ага, стопудово. О, поймал.
A nie.
Да. Давай, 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 давай.
Как ты бодренько хромал, а?
А то... <laughs>
Давайте, давайте, ЧБ вперед, мы в конце.
О, поца, здорово.
Dlaczego oni są zieloni?
А чем мы уже здесь?
Zombie.
Ну,
Strzelmy w nich. Nie trafiłem. Specjalnie.
давно здесь.
Bo zaraz by się rzucili obana.
Ну, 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 айда, айда.
Оружие там не оставили возле пешки?
I feel awful.
Не знаю. Я даже куда он ходил, добежал до меня обратно.
Возле убежки только боты прибежали
Вон же, он где
Co? Są strony?
с, с той стороны.
сейчас
To się zrobię to
Lol.
Давай, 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 давай.
płatne te.
Открою.
Dobra.
Ну, кстати, а где
Są jeszcze inne?
Nie ma.
боссы, вопрос?
Все. Я подошел.
Już nie ma, zaraz się zombie zlecą.
Все, отпираю так.
Dobra, dobra, do jakiegoś safe roomu albo coś.
Guys, I'm pretty hurt.
Jest tak?
Сатан, давай, бери, ё-моё! Да не ползи ты, шевели копытами, я тебе прикрою.
O, w dupę.
Да кто дверью балуется?
Да кто балуется на то?
To tam został.
Кто там застрял?
Zastriał. Jakie budki. Wchodzi, wchodzi.
Давай заходи.
Сатан, давай!
Dobra.
I think I hurt something bad.
Отстреливаемся, блин.
А блин, опять как дебил.
Jest, jesteśmy. Dobra, ile mamy na liczniku? Dwie minuty? Nie. Yy, dobra, pewnie jest dosyć dużo. Przelazłem pier-, taki właśnie ten yy, cały No wiecie, taką kampanię, nie kampanię, tylko rozdział, więc mapkę. E, to jeśli byście chcieli jeszcze coś z Left four Deada e, albo coś, piszcie, komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i w ogóle. Wiem, że dawno nie nagrywałem, no, więc macie materiał. Cześć. Mm. Mm, mm, mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. Mm, mm. Mm, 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 mm. Mm. Mm, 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 mm. Co?
Raz jest witaminka. To masz. Ile? Trzy? Trzy wziąłeś?
Jedno.
Ja też. Krzysiek! Krzysiek! Krzysiek!
Co?
Daj mi zupkę. Z, z, to. Zupa to tak.
Dupa, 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 dupa.
Mam jedną bajkę.
Czemu inną bajkę? Ale ja byłam inną bajkę.
Za chwilę.
To zombie? To się to zombie?
No nie widzisz?
Widzę. Po co ich strzelasz? Nie.
Są brzydkie.
Co? Bo są brzydkie? Hmm. Headshot. Boom headshot. This is bar. No. Wow.
Away